Ale to Puerto Rico to później jak się przełączę na swoje konto, bo tutaj nie ma. Missouri. Missouri też mam na swoim koncie. Mikołaja też mam, ale Mikołajem chętnie zagram, bo mam.
A Kutuzowa masz u siebie?
Mam. Nikołaj. Dobra, zróbmy tego Nikołaja szybko. Ustawmy go. Jeszcze raz na czwórkach zagramy, panowie.
Spoko. A, Colbert jeszcze było, ten się pojawiało, no.
Colbert, dobra, to Colbertem zagramy po tej bitwie. I po Colbercie losujemy szóstkę premium. Dobra, trzeba założyć flagi jakieś.
Sztygły wygły, ty myślisz o Kitakami, ale Kitakami nie ma go w grze, on został zastąpiony Atago.
Nie ma, nie ma.
No. On był kiedyś jakby, to jakby nie ma takiego statusu jak na przykład właśnie Belfast czy coś, tylko po prostu już go nie ma w grze. Zamiast niego wszyscy ci, którzy mieli Kitakami, dostali Atago.
No, jaki tier?
Ej, no czwórka.
Czwarty.
Aha, czwórkę, sorry. Szkoda, że mam tylko.
<laughs> Jak się poprawił Nestorius.
A jeszcze trzeba przecież rozdać punkty na kapitanie.
Czy ty tu masz na tym koncie też tych wszystkich tam kapitanów tych specjalnych?
Nie, tu kapitan... Nie, poczekaj, są, jest Kuzniecow, Znamieński, ale dobra, mam ustawionego zwykłego, już nie będę tu kombinował.
Nie, spoko, tak się pytam, nie? Bo wiesz, na przykład
Widzę, że są, bo wcześniej przeglądałem i miałem wrażenie, że ich nie ma, ale okazuje się, że są.
Lutiens to teraz będzie rzadkość, bo to jednak drogie jest strasznie, nie?
No mam go, wydałem na niego węgiel, bo on był za węgiel, tak?
Tak.
Wydałem na niego węgiel i zdaję egzamin na Tirpicach i tamtych Kurfurstach. Właśnie dzisiaj muszę sobie zagrać Kurfurstem. Jak wrócimy na normalne konto.
Siema, Jozi.
Hej, hej.
Otworzyłeś w końcu to pudełko.
Otwieraj to pudełko, nie? Bo ja idę do chaty.
Otwieraj to pudełko.
No, spać nie mogłem tamtego dnia, nie?
<laughs>
O, otwórz, no proszę, no. Unrób się.
A już dostał to pudełko?
No dostał.
No, dostał się wpalił.
A, jeszcze nie otworzył.
No nie, no tylko właśnie nie wiem, o co chodzi.
Łobuz.
Nie, Jozi, może ja ci wytłumaczę, że nie musisz czekać na polerowanie torpedy, bo tam tak czy siak będzie okręt.
Prawo, lewo, bo tu się działa wolno obracają. A chcę być ready.
Lewo?
Chyba na lewo.
No.
Znaczy wyjdźcie na lewo.
Dobra, czekaj. Lewa to jest która? To jest moja lewa ręka, to jest moja prawa ręka. Dobra, tutaj.
Ta nie prawa. Nie, dobra.
Uwaga, ładuję pepeki.
A, bo ty grasz ty.
Czekamy na krążowniki.
Zazdroszczę ci tego Nikołaja, no.
No.
Znaczy w sensie tutaj to wiem, że nie, ale tak czy jak go masz na zwykłym koncie.
No powiem Ci, że nie był to jakby jakiś tam mój priorytet, tak jak marzyłem o gremiaszczym. Wiem, że był Mikołaj, którego tak naprawdę nie można w żaden inny sposób jak z pudełka pozyskać. Jest, fajnie, że jest, natomiast no to jest, wiesz, ta piątka premium, która jest czwórką, nie?
No tak.
I to jest jego przewaga, bo cię losuje maksymalnie na piątki, więc... Bo w zasadzie okręty są bardzo podobne.
Madumanus? Ja żartuję sobie z tym polerowaniem torpedy, ale no wiesz, no jest taka teoria, nie?
Jeżeli chodzi o polerowanie torpedy, to nie żartuję.
Jeżeli chodzi o polerowanie torpedy, to trzeba <laughs> pytać płci żeńskiej.
<laughs>
Uuu, seksistowskie żarty. Ciekawe, czy na 14 kilometrach jestem w stanie w ogóle trafić krążownik.
Karmel, dzięki za followka. O, moment, bo tu płynie makaroniarski krążek. To sobie strzelmy do niego. To był chyba jedyny okręt, który miałem w zasięgu. Raczej go nie trafię, ale o właśnie, rykoszet. Jak można zrykoszetować od...
Od takiego krążownika, ludzie. 15 sekund, on dwa razy zdąży się schować za tą wyspą. Dobra. Smuteczek.
Ten. Nikołaj ma 30 sekund reloadu?
35, 35.
5, okej.
Dobra, Orion płynie. Strzelmy do Oriona. Może ładnie przyjmie, zobaczmy. Tu jest chyba Sigma, dobra, 2-0 bodajże, o ile się nie mylę.
Ale rozrzuca.
Ale może jestem w błędzie. Nie pamiętam. Ale sam Nikołaj też potrafi zebrać od pancernika.
Jakby co to ten ich Duguaj chyba na kotwicy idzie.
Dobra, Danae na mnie wychodzi. Muszę się schować za tą wyspą. Czyli ORP Konrad.
Mhm.
O, nie trafię tego chyba. A nie, trafiłem. Dobrze.
Крейсер врага потоплен.
Daj.
O kurwa. Raszuje mnie czwartotierowy niszczyciel.
O dobra, ten tam odkręcił. No jeszcze raz tego Oriona bym spróbował, tylko że no, zniknął.
Isokaze zaraz wyjdzie zza wyspy, to ona będzie pokazywał.
Ze zubożonego Stalinium?
No to nie, to jeszcze jest Nikołajom. To carskie czasy.
Mikołaj.
Ej, no coś mi jeszcze świeci. Coś jest blisko.
Boże. Chyba <laughs>
Gdzieś może być Bahask? Nie wiem, jak to się czyta.
Dobra.
Na pewno nie tak jak przeczytałeś.
No pewnie nie.
2-0. No właśnie, to jest też atut.
Się francuskiego uczy.
7700 w Oriona, którego nie widziałem, bo jest zaparkowany za wyspą. Bierę w ciemno. Ale teraz już mi się kąt zwiększa, więc już mu takich obrażeń nie zadamy. Dlatego postanowię sobie strzelić do Wyominga. No, przeładuj się. No Wyoming, dear Wyoming. Show me your broadside. O. Zobaczymy. A, Buraskę, czyli ORP Burza. Ile tych polskich okrętów nam dał Wargaming? 16 tysięcy obrażeń, nice.
Zwłaszcza w tym europejsko-szwedzkim drzewku, nie?
Tak.
Zwolnię, bo tu za szybko, za zbyt wielką prędkość rozwinąłem.
Taki nie za OP. <laughs>
No ten mi tu odkręca. To jest niesprawiedliwe. Mogłem strzelać do Oriona. Dałem ciała.
Czy ty masz chociaż jakiś marny zasięg na tym potworze?
14,1 tu jest zasięg. O, cicho, bo Miyogi chce mi pokazać burtę.
No dobra.
Aha, Dugłaj.
Miyogi kojarzy mi się z tym panem Miyagi z Karate Kid.
Tam jest jakimś misiem, nie wiem czemu.
No, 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 no. Dalej przeładuj, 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 przeładuj. Szybciej, szybciej. Faster, faster. Miyogi to jest szybka w ogóle krypa, czy też z tych wolniejszych?
Powiedz. Nie.
Tych wolniejszych.
Taka kupa pływająca, nie?
O, no okej. To dobrze, bo nie wiedziałem, jak przymierzyć do niego, ale chyba przymierzyłem dobrze, bo 9300 wpadło. Z czego rżycie?
O kur... Ja nie mam psychiki. Nie wiem, po prostu.
Kalmar chyba masz jakieś tam mistrzowskie te salwy.
No chłopie, mam pojedynek z krążownikiem na 4 kilometrach i póki co on wygrywa. <laughs> No nie.
Dobra, Orion.
No dobra.
7800, nice. Dokończcie tego Oriona.
No właśnie on się jara ode mnie. O.
I weźmiemy na ruszcik Miyogi. Ale na razie będę do Wyominga strzelał, bo Miyogi nie pokazuje burty. O, pokażę, pokażę, dobra. Tylko niech się przeładują te działa. Ej, on nawet do mnie nie strzela, co za gość.
No bo do mnie strzelał.
Nie, nie zdążę.
Naprawdę Miyogi jest taki szybki na tym tierze? A to już mnie pamięć.
A, 15. Jest prabitie, powiedział ten pan.
O, sorry. Sorry, Timber. Zwracam honor.
Powiedział ten pan, że jest prabitie. Dobra, on chyba będzie chciał iść na tarana.
Торпеды справа по борту.
O, w końcu lotnia się za mnie wzięła.
У нас пробоина. Набираем воду.
Dobra, muszę odkręcać, bo mi zaraz przywali. Okej. Już mi nie przywali. Teraz ja mu spróbuję przywalić. Jeśli się uda.
Неполадки устранены.
Udało się.
Вражеский линкор потоплен.
I teraz będziemy się zajmować Wyomingiem. Znowu torpedy. Jeszcze z zalaniem. No co za hamuwa. Nie dadzą człowiekowi dobrego wyniku zrobić.
Большая пробоина. Быстро набираем воду. Пожарная тревога.
No i co, misiu, zjebałeś ten zrzut. Uuu, teraz posiało.
No nareszcie.
28, 28, no to jest szybki. To jest szybki. Zgasły.
Timber, no powiem szczerze, że ja Miyogim ostatni raz grałem, jak grindowałem japońskie drzewko pancerników, a to było jak gra wyszła, także...
Zgasły torpedy. A ja Miyogim nie grałem nigdy. Znowu Hosho do mnie leci.
<laughs> No dobra, okej.
Двигатель выведен из строя.
Niepotrzebnie użyłem erki, bo mnie teraz to Hosho zmęczy. A jestem już na ogryzeczku. Jak mi teraz Wyoming wypłaci, to będzie boleć.
Неполадки устранены.
Przydałaby się naprawka, której nie mam. No jeszcze mnie chce podpalić. Nie, tylko nie to.
Торпеды слева по борту.
Jeszcze tam się ten Baraska i...
Tylko nie to. Please, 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 please. Naprawka, naprawka, naprawka. Please, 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 naprawka.
Jak tam się bawicie?
Jak tam co?
Jak tam się bawicie?
O, sympatycznie.
<laughs>
A nie chcą cytadelę wchodzić. No, mój koniec?
Że on jest trochę skontowany.
Nie, jeszcze nie, jeszcze trwam. Jeszcze jestem. Jeszcze, no, regeneracja, dalej, dalej. Dobra, teraz mnie decha skończy.
Je.
To jest, zobaczcie, nawet nietknięty ten Barask.
Торпеды прямо по курсу.
No,
Decha albo lotnia.
wiesz co, Timber, jakoś nie wiem, tak mi się zakodowało, że
Bo...
Dobra.
Japońce generalnie dosyć wolne i że jedynym wyjątkiem na tych niższych tierach to był Kongo, no bo Kongo jest spoko,
Линкор противника уничтожен.
Ale Kongo nie jest pancernikiem.
nie?
Ale tego pana zmęczyłem.
Znaczy...
Kongo to był jako krążownik liniowy, więc dlatego jest szybszy
Nie wiem, Jankos, nie wiem. No, pelotka ma 5 punktów tutaj na tym okręcie, więc wiesz.
niż reszta.
Nie jest super strong.
Warto.
Padłem. A mogłem zagrać. Mogłem jeszcze coś ugrać. Jakąś dechę pomęczyć jeszcze.
Nie no, nie dość, że cocek to konto prasowe, to już status.
Nie użyłem T, tak. Nie użyłem T, ponieważ pewnie wdusiłem jakąś inną. Bo tutaj co okręt to się zmieniają te literki, które trzeba wduszać. No 109 jest git, ale jest taki niedosyt, bo można było jeszcze tutaj dziabnąć kogoś. Dobra, no to do portu. I co jeszcze miał być Colbert, tak?
Tak, tak. A już.